Dobra, jestem. Mamy nadal wtorek, ale to już jest, leci vlog na jutro. Byłam w paczkomacie po jedną przesyłkę i po drugą. Tutaj, w tej przesyłce, wiecie co ja tutaj mam? Ja Wam zaraz powiem, tylko pójdę po nożyczki i jestem z nożyczkami. U mojej córki w szkole, jak co roku, jest taki konkurs dla klas. Każda klasa losuje sobie jakieś tam państewko i w tym roku trafiło, że ich klasa wylosowała sobie Portugalię. I musi dana klasa jak najlepiej zaprezentować dany kraj przez siebie wylosowany. I u nas trafiło na Portugalię. I ja zamówiłam, co? Ja zaraz wam pokażę. Fajnie, bo taki karton będę miała do palenia. Tak? Tak, takie coś. Taki baner. Fajnie. No, taki baner to pójdzie, będą sobie, ja nie wiem, gdzie oni to powieszą, ale już jedną rzecz mają. Potem Nadia wydrukuje flagi, damy na patyczek, na wykałaczkę do szaszłyków i będą sobie flagować. Później jeszcze kilka zwrotów się nauczą, ale to już sobie niech sobie oni radzą. My jako rodzice to możemy jedynie ich wspomóc jakimiś takimi właśnie gadżetami. A druga przesyłka jest dla moich dziewczyn. I moje dziewczyny będą stosowały, ale jakieś to jest małe. Ja myślałam, że to opakowanie tego jest większe. Jerunie, takie małe i tyle pieniędzy to kosztuje. O Jezu. Aroma Mama. To jest na kaszel, smarujemy tym stopy. A tu jest duszek. Namaczamy na paluszek i tu pod nosek na katarek. Więc Jezus, zobaczcie to. Jakie to jest małe. No dobra, powąchamy to, jak to w ogóle pachnie. A to pachnie jak ten... Za dziecka pamiętam taka czerwona maść, to była chyba chińska z tym kotkiem czy tygryskiem. Identycznie to pachnie. I tu zobaczymy te krople. O, też, no nieprzyjemny jest ten zapach, ale dobra. Niech sobie smarują. Zobaczymy. Prawdopodobnie to działa. Także przesyłki są wyciągnięte, ogarnięte. Nożyczki schowam do szuflady, gdzie ich miejsce. Wzięłam się za gotowanie zupy. Dzisiaj z tego rosołu, który był wczoraj, robię pomidorową.
Lia mi śpi, zasnęła w aucie, gdzie podjechałam pod szkołę. Patrzę się, a ona śpi. I ja mówię, świetnie, ale jak ona śpi, to ja zrobię sobie w międzyczasie kawę. Dobra, nie odpalam ekspresu, bo on głośno chodzi. Czajnik też głośno chodzi. To się napiję kawy, zrobię tą zupę, zjem zupę i po co ja tą kawę piję? Ogólnie mi się samej chce spać, bo tak jak ja już wspominałam, czy nie wspominałam w tym poprzednim vlogu, ja wstałam o 4:00, a mamy godzinę 14 za 5, więc bierze mnie to spanie. Okej, czajnik w tle, więc widzimy się potem. Okej, zupka już mi się robi. Sobie ją przemieszam. Tylko dodałam tutaj dzisiaj koncentratu, majeranku, pietruszki i koperku. No i zupę mam gotową. Dobra. Cisza, cisza, chłopie. Zaraz ci dam. Zaraz. Pyszna ta kawa. Tak mi się kawy chciało. Chociaż rano już wypiłam 4, to jest piąta kawa. Ktoś powie, na głowę kobieta upadła. Mhm, przyznaję. Pojadłeś, Luis? Tak? Czy nie pojadłeś? Okej, pomidorową mamy. Smacznego wszystkim. Ja tylko pomidorową ze śmietaną, inaczej nie przepadam, a tak uwielbiam. Piesek sobie leży, misia ma tak. Dobry piesek. O, tak lubi, jak mu się masuje łapki. Tak, dobry piesek. Dobry, mój kochany. Ale ja się wyspała. Co? Wyspałaś się? Tak. Piesek śpi. Dobry piesek.
Mama, mogę pijanka?
Pić. Ale gdzie masz twój soczek? Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam się z wami w środę. Mamy godzinę, którą mamy? 10:46.
Ja chwilę temu wróciłam ze sklepu, kupiłam Nadii kurtkę, a głównie pojechałam, żeby druknąć jej zdjęcie, bo w szkole mają jakiś tam konkurs, zdjęcie z wakacji. Także ja już Wam pokażę tą kurtkę. Mam nadzieję, że się Nadii będzie podobała. Nic nie ściągam żadnych metek, bo jak jej nie będzie znowuż coś jej pasowało w tej kurtce, no to kurtka pójdzie do oddania, także zaraz Wam pokażę. Dobra, kurtkę mamy taką fioletową. Ona jest taka do pasa chyba mi się wydaje. Ona jest Reserved. 89 zł. Ona nie jest droga. I tutaj mamy zdjęcie konkursowe. Nie pokazujemy. I tu jeszcze długopis jej wzięłam. Także to ma zrobione. Ona później przyjdzie, zrobi sobie to, co ma zrobić. A w pokoju już ogarnięte ma. Nie, tą torbę muszę zostawić, bo to jeszcze powinien być paragon. Tak, awaryjnie ten paragon tam jest. Bo tak jak ja mówię, jak jej w tej kurtce coś nie będzie pasowało, to wolę tą kurtkę oddać i poszukać wspólnie coś innego. Tylko z moją Nadią, jak się serio chodzi po sklepach, to jest ciężko. Ty mnie ma, a się nie patrz. Nie jest tak źle. Mhm. Nie no już, ale...
Jest już gotowa. Mogę drzwi pani. Tam mnie pomaluje.
To już jest po wizycie u pani kosmetyczki.
Tam mnie pomaluje. Tam mnie pomaluje.
Bo ja ciebie nie będę malowała.
Tak ja.
Ja mam <laughs> buszczyki wszędzie.
Tak, moja Teraz.
Pokaż, jak ty sobie zrobiłaś makijaż.
Ja.
<laughs> Mamy zabawę, nie? Albo musiała pani mi brwi poprawić jeszcze.
Mama, czekaj. Muszę
Nadia nas zabije. Nadia, wybacz. Mhm. Cały czas czekam. <laughs>
Piciu, pić.
W ogóle tak się zastanawiam, gdzie ona mnie pomalowała. Ona mi cały czas... Co to jest? Pokaż.
Zwaliwi, Barbie.
To jest Barbie. Lika sobie kupiła wtedy. O! Fu! Ale dzieciom takie rzeczy smakują. Tak, ona mnie długo malowała, ale czym ona mnie malowała, jak tutaj? De facto nic nie... Tu mam coś, tu mam pełno błyszczyku.
A gdzie lalka?
Powieki też mi malowała, ale tak nie widzę. Dobra. Bawimy się dalej, ale mi to tak usypia. Jest mi tak przyjemnie. Niech cuduje. Niech się bawi.
Ciekawe to niebo. Tak, trzy. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w czwartek. Mamy już 7:47. W piekarni byłam, z psem byłam, naczynia pomyłam. To już najważniejsze rzeczy mam zrobione. Za chwilę będę budziła dziewczyny. Bo Nadię trzeba do szkoły zawieźć. Właśnie gołąb tutaj przyleciał, sobie usiadł. Niebo mamy piękne. Ja tak każdego dnia, jak rano wstaję, to podziwiam. Zazwyczaj jest takie same. Albo jest rano ciemno, albo jest jasno. Ale dzisiaj te kolory tego nieba, ale wieje. Tak, bardzo wieje. Louis, powiedz mi, dlaczego tak chrumkasz? Ale no, wiatrzysko jest takie i dzisiaj wyciągam z szafy czapkę. Tak, otwieramy sezon czapkowy. Czy ma ktoś już taki sam plan jak ja? Czy już ktoś chodzi w czapce? Wiadomo, dzieci tak, ale my? Ja otwieram sezon czapkowy. Tak. O, wracając do kurtki, Nadi kurtka się podoba. To jest na plus, chociaż mi ta druga kurtka się bardzo podobała, ale nie wiem, czy Nadi by się podobała, więc ja jej nawet nie brałam. Tylko co do tej kurtki, moim zdaniem ona jest na styk. A wczoraj byłam z psem i zbierałam, i zbierałam orzechy. Jak mnie coś tu ukąsało, nie wiem co mam, taką bulwę, tak to piekło. Smaruję sobie tym i żądła żadnego tam nie było. Bałam się, że to szerszeń. Ale szerszeń to nie jest. Albo to była osa, albo to była pszczoła. Nie wiem, dziwne to. Koń, jakby to była mucha końska, to nie, to by bardziej bolało. Co to mnie mogło użreć? Nie dajemy temu energii. Dobra, użarło mnie. Teraz trzeba się tego pozbyć. Sobie zaraz posmaruję, kawy się napiję, bo kawę zrobiłam. Ogarnę jeszcze tutaj w kuchni, co mam ogarnąć i wezmę się za dziewczyny, ale na spokojnie jeszcze te kilkanaście minut dla mnie.
A już druga kawa. Ja porozbierana. Także przechodzę do rzeczy i słyszymy się później. Wczoraj byłam w Aldi i kupiłam Nadi do klasy kwiatka, alokazję Poli. I ja zauważyłam, że tak, ten kwiatuszek tu ma listka nowego, tutaj też, ale tutaj idzie następny. Ale dobrą radę dostałam co do tego kwiatka, muszę kupić taki nawóz. I będą dzieciaczki pilnowały. Także ładna jest. Brzydka. Ach, jakaś ty jest brzydka. Och, zapomniałam. Jeszcze czerwoną spinkę ci tutaj nałożę. Roślinko. Kasia, pozdrawiam. Tak, bo my sobie teraz gadu gadujemy. I tak, leci ten czas. Która jest w ogóle godzina? Tu nigdzie zegarka nie ma. Dobra. Zamiast wyciągnąć sobie deskę, to mi się nie chce. To teraz można się już głośniej zachowywać. Tak. Okej. Gotowe. Patrz, jak tam wieje. Uhu, patrz na to, jak tam wieje. Widzisz to? Kołysze tymi gałęziami. Tak jak powiedziałam, słowo się rzekło. Czapkę mam założoną. Ja już wróciłam do domu, ale jeszcze muszę śmieci wyrzucić. Tutaj mam bułki. Ja byłam w Aldi na szybkich zakupach, ale muszę jeszcze wziąć sobie swoje witaminy. Kupiłam jeszcze jednego kwiatka do szkoły, to ja zaraz Wam pokażę. Ale kupiłam tak, wołowinę, orzechy, to są nerkowca, katsu teriyaki Street Food Festival. A ostatnio je kupiłam i one poszły. Pietruszkę. Lika wzięła dla Nadi te paluszki z serem. Także to będzie Nadia zadowolona. Wzięłam grana padano ser, czyli co dzisiaj na obiad będzie. Do tego, co to jest? Boczek lardons. Jak? Lardons. No, lardons. Śmietana 30, czyli tak, my już wiemy, co dzisiaj na obiad wlatuje. Carbonara na życzenie. Jeszcze jeden boczek lardonsa i papryczki z nadzieniem śmietankowym. Bardzo dobre są te z Aldi. Wzięłam Nadi granata do szkoły, bo ona uwielbia granaty. Także jutro będzie miała. A mnie naszło w sklepie na pomidory. Ja wzięłam jednego, bo mówię, ja chyba w domu mam. Nie byłam pewna, ale wzięłam sobie jednego pomidora i jeszcze wzięłam makaron. Uuu, tak. Bardzo dobre są te makarony.
I teraz pokażę Wam drugiego kwiatka. On był minus 30%. Ja nie wiem, co to jest za kwiatek, ta pani też nie wiedziała, ale jest takim kwiatuszkiem. I my gapy dzisiaj zapomnieliśmy tego, jak to jest? Tej alokazji. I teraz mamy dwa kwiatuszki, ja Wam pokażę razem, jak one wyglądają. Więc tak, do szkoły polecą, jutro polecą, pojadą te dwa kwiatki. Żebym ja tylko nie zapomniała, ale no dzisiaj to dobrze, na weekend będą w szkole już na nowym miejscu. Tu w domu niech sobie na słoneczku jeszcze troszkę będą i biorę się za robienie. Jechałyśmy do domu, jest tam na dworze tak zimno, nawet moja Lia stwierdziła, mama, jest tak zimno, mówi, że trzeba nosić czapki. Trzeba nosić czapki, bo ja już zapowiedziałam, że ja dzisiaj w czapce, co? Wychodzę. I było mi bardzo ciepło, tylko jeszcze co muszę sobie kupić kurtkę. Będę musiała się wybrać do Forum, do Half Price'a. Ja tam widziałam ostatnią kurtkę, ale wiecie co, cena 3,5 stówy za kurtkę.
Oh my God.
Tylko to jest tak, ja sobie wiecznie żałuję, a dzieciakom kupuję. Najważniejsze, żebym ja się obkupiła teraz ja. Tak, mi się przydadzą nowe rzeczy. Tutaj te bułki Brian nie wziął wszystkich do szkoły. A powiem Wam co do tych witamin. One mi w ogóle nie podchodzą, nie pasują mi one. Kurkuma z piperyną, ona mi się już kończy. Będzie trzeba kupić. I chlorellę mam. Trzeba usiąść na Allegro i zrobić zamówienie. Dobra, ja teraz rozbieram się i bierzemy się za ogarnianie. Także, kochani, cudownego dnia Wam życzę. Jeżeli siedzicie w kuchni, zaczynacie gotować, to wspaniałego gotowania. Z uśmiechem ja sobie odpalę jakiegoś vloga na YouTubie i przyjemnie z kimś spędzę czas w kuchni. A tam jest naprawdę zimno. A jeszcze Wam powiem, ile za oknem mamy stopni. No wcale dużo nie ma, bo jest 13. Przy tym zimnym wietrze, no to jest zimno. Teraz muszę te rzeczy jeszcze do lodówki spakować. Te kwiatki mi się bardzo podobają. One mnie tak cieszą, te roślinki. Śliczne są. Dobra, nie zanudzam. Robię dalej. Stamtąd idzie taka czarna chmura. Jeszcze mamy gwiazdki na niebie. Z tej strony takie chmury. Tutaj nie wygląda, ale ostrość. Ciekawie jak tu. Tak, zrobimy bułeczki.
A to jest schowany?
Kto jest schowany? Tak. Mhm.
A, no zapomniałem, że ja nie wyszedłem.